Witajcie. Dzisiejszy temat pole powierzchni graniastoslupa i będziemy rozwiązywać ćwiczenia. Strona 29. Zaczynamy od pierwszego ćwiczenia. Pole powierzchni całkowitej prostopadłościanu o wymiarach 2 na 4 i 7 jest równe. Pole całkowite. Możemy sobie naszkicować, jeżeli komuś będzie wygodniej. Jeśli ktoś pamięta wzór, może od razu korzystać ze wzoru. 2, 4 i 7. Mamy obliczyć pole całkowite. Zatem potrzebujemy pola wszystkich ścian. W prostopadłościanie jest tak, że mamy po dwie ściany takich samych wymiarów. Zatem mamy dwie ściany wymiarów 2 na 4, czyli dwie ściany 2 i 4, ponieważ pole prostokąta bok razy bok. Następnie dwie ściany 4 na 7 oraz dwie ściany 2 na 7. No to liczymy. 4, 16, 8 razy 7, 56, 4 razy 7, 28. 50, 60, 80, 92, wychodzi 100. I tutaj nie było jednostki, więc zostawiamy 100 albo ewentualnie 100 jednostek kwadratowych, bo w takich jednostkach można przedstawić pole. Zadanie numer 2, ćwiczenie na 29 stronie. Pole powierzchni całkowitej sześcianu jest równe 30. Oblicz długość krawędzi tego sześcianu. Sześcian, przypominamy sobie, jest zbudowany z kwadratów. Więc wszystkie krawędzie tego sześcianu są równe i nas interesuje długość tej krawędzi. Pole całkowite sześcianu obliczamy w ten sposób, że wystarczy policzyć jedno pole ściany i pomnożyć razy 6. Zatem pole kwadratu to a kwadrat. I my wiemy, że to pole wynosi 30. Dzielimy przez 6. I teraz, żeby wyliczyć długość boku, trzeba spierwiastkować. I również tutaj nie było jednostek, więc o odpowiedzi możemy napisać długość krawędzi sześcianu Jest równo pierwiastek z 5. To było ćwiczenie drugie. Ćwiczenie trzecie. Oblicz pole powierzchni całkowitej graniastosłupa prostego o podstawie w kształcie trójkąta prostokątnego o przyprostokątnych długości 3 i 4 cm oraz krawędzi bocznej długości 6. 6 to jest ta krawędź w graniastosłupie. Ja narysuję tutaj ten graniastosłup mniej więcej. Dobra. I krawędź boczna jest tutaj. Mamy policzyć pole całkowite. Do pola całkowitego potrzebujemy dwa pola podstawy plus pole boczne. Pole podstawy możemy policzyć. To jest trójkąt prostokątny. Pole trójkąta prostokątnego możemy policzyć, znając przyprostokątne. 4 razy 3 przez 2. Możemy skrócić, mamy 6 cm kwadratowych. I teraz tutaj mamy jedną przyprostokątną, tu mamy drugą. Nie znamy długości przeciwprostokątnej, ale możemy ją obliczyć, stosując twierdzenie Pitagorasa. X do kwadratu, 4 do kwadratu plus 3 do kwadratu, 16, 9, 25, zatem x to pierwiastek z 25, czyli 5. Tutaj mamy 5, więc teraz mogę policzyć pole boczne. To jest ważne pole podstawy, pole boczne. Pole ścian bocznych. Każda ściana jest tutaj inna. Ta ściana, która, że tak powiem, patrzy na nas, ma wymiar 5 na 6, czyli 5 razy 6 dodać. Tutaj mamy 3 na 6 i 4 na 6. 30, 18, 24, 30, 40, 60, 72 centymetry kwadratowe. No i pole całkowite. To dwa pola podstawy, czyli 2 razy 6, dodać pole boczne. 12 i 72, czyli 84 centymetry kwadratowe. I zapiszcie proszę odpowiedź. Pole powierzchni całkowitej wynosi 84 cm kwadratowe. Teraz zrobimy ćwiczenie czwarte na 29.
Pole powierzchni bocznej graniastosłupa prawidłowego czworokątnego jest równe 80, a jego pole powierzchni całkowitej 112. Podaj wymiary tego graniastosłupa. Polecenie graniastosłup prawidłowy czworokątny. No to rysujemy. Prawidłowy czworokątny to znaczy, że w podstawie mamy kwadrat, więc tutaj mamy równej długości boki, a tutaj jest wysokość. Od czego możemy rozpocząć? Jak znaleźć te wymiary? Czyli musimy znaleźć podstawę, wymiary podstawy oraz wysokość. Pole całkowite obliczamy w ten sposób, że mnożymy dwa razy pole podstawy i dodajemy pole boczne. Tylko tak się składa, że pole całkowite i pole boczne znamy. No to wstawiamy 112, dwa pola podstawy plus 80. Odejmę 80 i będę miała 32. Mogę z tego obliczyć pole podstawy. Podzielę przez 2 i pole podstawy to 16. A skoro podstawą jest kwadrat, to znaczy, że a kwadrat to jest 16. Pierwiastkujemy i mamy 4. Mamy już jeden wymiar. Jak teraz policzyć wysokość? Żaden problem. Pole boczne składa się z czterech takich samych ścian. 4 razy A i razy H, ponieważ każda ściana boczna ma wysokość H i szerokość 4. A, które będzie 4. No to wstawmy dane. Pole boczne 80. 4 razy 4, bo A też jest 4 i wyliczymy sobie H. 80 równa się 16H, czyli dzielimy przez 16 i wysokość równa się 5. Wymiary naszego graniastosłupa, napiszcie proszę odpowiedź, to 4 na 4 i na 5. Piąte. Na następnej stronie. Oblicz pole powierzchni całkowitej graniastosłupa prawidłowego przedstawionego na rysunku. Ja go sobie szybciutko naszkicuję. 4 pierwiastki z 3 i 4. Jest to graniastosłup prawidłowy, zatem w podstawie trójkąt równoboczny. Pole powierzchni mamy obliczyć. No to zacznijmy od wzoru. Dwa pola podstawy plus pole boczne. No to pole podstawy możemy obliczyć. Skoro wiemy, że to jest trójkąt równoboczny, a kwadrat pierwiastków z 3 przez 4.
A kwadrat to są 4 pierwiastki z 3 i całe to wyrażenie muszę podnieść do potęgi drugiej. Razy pierwiastek z 3 przez 4. 4 do kwadratu 16. Pierwiastek do kwadratu to jest pierwiastek z 9, czyli 3. Resztę przepisuję, skracam sobie i mam 12 pierwiastków z 3. I to jest pole podstawy. Następnie pole boczne. Jeśli mam w podstawie trójkąt równoboczny, to znaczy każda ściana boczna będzie takim samym prostokątem, który ma 4 pierwiastki z 3 i 4 takie wymiary. I mam 3 takie ściany. Czyli 3 razy pole prostokąta, 4 na 4 pierwiastki z 3. 12 razy 3, 30. 16 razy 3, 48 pierwiastków z 3. Czy my tutaj jednostki mieliśmy? Nie. No to pole całkowite to dwa pola podstawy plus pole boczne. 2 razy 12 pierwiastków z 3 dodać 48 pierwiastków z 3. 24, 60, 72 pierwiastki z 3. To jest pole naszego graniastosłupa. Zapiszcie, bo pod każdym zadaniem mamy odpowiedź do napisania. Szóste. Pole powierzchni bocznej pewnego graniastosłupa prawidłowego sześciokątnego jest równe 72. <clears throat> A obwód podstawy sześciokąta jest równy 24. Oblicz długość krawędzi podstawy i wysokość tego graniastosłupa. Naszkicuję ten sześciokąt. I tak, mamy obwód. Jest to sześciokąt foremny, oczywiście na rysunku nie wyszło mi to tak dokładnie. Skoro jest to graniastosłup prawidłowy, to pamiętajcie, że zawsze w podstawie figura foremna. Mam obwód. Zatem 24 dzielę przez 6 i otrzymam długość krawędzi podstawy. 4. Nie mamy tu jednostek, więc mam 4 w podstawie. Kolejna rzecz. Jeszcze może napiszę, że obwód to jest 6 razy A. No i będzie wszystko jasne. Że tutaj mamy H.
Pole boczne to jest 6 razy pole ściany bocznej. Czyli 6 razy pole prostokąta, 4 razy h. A pole boczne znamy. 24. I teraz mogę sobie podzielić przez 24. 48, 3 razy będzie. Zatem A mamy 4, a wysokość 3. I napiszcie proszę odpowiedź sobie do zadania. Teraz siódme, 30 strona. Graniastosłup prosty o podstawie rombu o przekątnych 6 i 8. No to narysuję sobie romb pomocniczo. Przekątne 8 i 6. Wysokość tego graniastosłupa wynosi 9, czyli duże H. Oblicz pole powierzchni całkowitej. No to mogę sobie naszkicować tam graniastosłup. Tu jest 9. Romb ma wszystkie boki równej długości, czyli mamy A. Od czego rozpoczniemy? No pole całkowite to dwa pola podstawy plus pole boczne. No to policzmy pole podstawy. Mam tutaj informację o przekątnych. Pole rombu to jest przekątna razy przekątna przez 2. Po skróceniu 24. Dalej. Żeby obliczyć pole boczne, potrzebuję długość A. Nie mam tej długości, ale romb jest podzielony przez przekątne na cztery takie same trójkąty prostokątne. Ich przyprostokątne to połowy przekątnych, czyli 3 i 4, więc bez problemu wyliczymy A. A do kwadratu, 4 do kwadratu plus 3 do kwadratu. 25, czyli A to 5. I teraz mogę policzyć pole boczne. Cztery ściany, które mają wymiary 5 na 9. 20 razy 9, 180. I nie mamy jednostki. Zatem pole całkowite to dwa pola podstawy plus pole boczne, czyli 2 razy 24 dodać 180. 48 dodać 180, 228. Taka jest odpowiedź. I zostało, moi drodzy, ostatnie zadanie, ósme.
Pole powierzchni całkowitej graniastosłupa prawidłowego, czworokątnego. Zatem podstawa kwadrat oczywiście. Pole powierzchni całkowitej graniastosłupa prawidłowego czworokątnego o wysokości dwa razy dłuższej niż krawędź podstawy. Skoro krawędź podstawy mam A, tu będzie 2A. Jest równe 1000, bez jednostek. Oblicz długość krawędzi podstawy. To mamy wyliczyć. No to zapiszmy najpierw to pole całkowite. Dwa pola podstawy plus pole boczne. No to sprawdźmy, jakbyśmy to mogli zapisać, używając tych danych. Podstawą jest kwadrat, w którego pole liczymy a razy a. Czyli mamy 2 razy a do kwadratu. Dodać. Pole boczne to 4 ściany boczne, które mają wymiary a i 2a. Pole prostokąta bok razy bok, czyli a razy 2a. Uporządkujmy to trochę. 8a kwadrat, czyli 10a kwadrat mamy. Ale my znamy to pole całkowite. To jest 10a kwadrat równe 1000. Podzielę przez 10 i otrzymuję 100. No i bez problemu spierwiastkuję i mam bok. Krawędź podstawy równe 10. I to mieliśmy obliczyć. Napiszcie proszę odpowiedź. Dziękuję.